Pięknie. Znowu uciekł, okej, okej, okej. Na to trzeba uważać, tak? Okej. Jak na razie, jak na razie ładnie, jak na razie chyba wymiany, oj, na naszą korzyść. Ja nie mogę trafić go, spierdala jak pojebany. Kopnięcie w nogę na drugi poziom, bardzo ładnie. O! Chyba nikt nikogo za bardzo nie trafił. Oj, oj, oj. Niebezpiecznie, niebezpiecznie się zaczyna robić. Gość jest szybki, jest mocno szybki, ma szybkie uderzenia. Ładnie, kicha rozbita. Oj! Oj, rozciął nas trochę, rozciął nas lekko. Ładnie, łokieć trafiony. Ładnie, unik. Pięknie. Pięknie ogłuszony przeciwnik! Trzeba było się skupić. Oj, ja tu, oj, kondycja, kondycja, kondycja. Za bardzo się podnieciłem. O, i pięknie kolejne ogłuszenie pod koniec rundy. I knockdown. I koniec walki, knockout, proszę państwa! Trzy sekundy przed końcem pierwszej rundy. Nikt się tego nie spodziewał, ale wygrywamy tą walkę przez knockout w pierwszej rundzie.